Horoskop dla Ani. Spójrzmy sobie na początku, co tutaj się można spodziewać w najbliższych 4 tygodniach, Aneczko. Już patrzymy. Karty pokazują zakończenie jakiejś współpracy, jakiegoś działania, duże zmiany, jeżeli chodzi o samą pracę. Tutaj pierwsza karta mówi o tym, że <clears throat> trudno jest ci podjąć decyzję w sensie takim, bym powiedziała, perspektywicznym, przyszłościowym. Karty pokazują tutaj, że jest takie rozwidlenie, jest taka karta troszeczkę dysharmonii. Z jednej strony wiesz, ale z drugiej strony po prostu nie działasz. Dość spore zmiany, jeżeli chodzi właśnie tutaj o pracę, o takie działanie przede wszystkim. Troszeczkę uwaga na zdrowie osoby przy domu. Karty pokazują też kartę papierów spraw urzędowych, pozytywnie załatwionych, ale jeszcze nie do końca. Tutaj trzeba będzie coś wyjaśniać, coś donieść, coś tutaj właśnie jakby przynieść. Może być problem z jakąś osobą, najprawdopodobniej to będzie mężczyzna w sensie jakimś takim roszczeniowym, taki troszeczkę trudny tutaj układ mi wyszedł. Spójrzmy sobie biznes, jak się będzie toczył biznes w najbliższych 4 tygodniach. Już patrzymy sobie, Aneczka, biznes. Karty pokazują, że po zmianach i zamrożeniu coś rusza tutaj do przodu. Właśnie zwrócić uwagę na stałość, pozmieniać pewne rzeczy, wprowadzić zasady, bo jest brak zasad i wtedy tutaj w ogóle dość fajnie wygląda. Tak jakby przyjdzie jakaś współpraca z jakąś kobietą, dość fajna, dość mocna. Ogólnie na poziomie pracy tutaj nie ma problemów, bardziej jest problem na poziomie personalnym, na poziomie ludzi. Tak jakby każdy robił to, co chce, natomiast tutaj ty jakbyś nad tym nie panowała. Spójrzmy sobie dalej, jak to dalej wygląda. Spójrzmy sobie na sytuację finansową. Sporo wydatków w tym okresie. Nie martwić się o pieniądze, tylko po prostu rozwijać. Tutaj nie ma tragedii. Po tych wydatkach sprawy finansowe do Ciebie przychodzą, aczkolwiek około trzeciego tygodnia mogą przyjść jakieś listy tutaj, jakieś takie działania, że będziesz musiała coś płacić, ale tutaj nie ma tragedii. Naprawdę, powiedziała czwarty tydzień, czyli tak jakby do miesiąca do przodu wychodzisz na swoje, pieniądze jakby wracają, wszystko tutaj się wraca. Spójrzmy sobie na życie uczuciowe. Już patrzymy.
Już patrzymy sobie na życie uczuciowe u Aneczki. Karty pokazują troszeczkę właśnie chorobę. Ktoś jest, ale <clears throat> tak jakby był w zawieszeniu. Tak jakbyś nie miała czasu kogoś poznawać. Na zasadzie kolegów tak, natomiast na zasadzie stałości niekoniecznie. Jeżeli chodzi o zdrowie, już patrzymy sobie. Duża uwaga u Ciebie na nogi, górne drogi oddechowe, jakieś sprawy związane z nerwami przede wszystkim, tutaj emocjami, ale tragedii nie ma. Spójrzmy sobie, jakie karty energii będą Ci wychodziły tutaj, Ania. No proszę, karta świata, czyli otwórz się na świat. Ale karta świata też jest to internet, czyli po prostu coś związanego właśnie ze stroną, z działaniem, z takimi rzeczami w sensie pozytywnym. Otwórz się na wszystko, a wszechświat też zdecydowanie tutaj otworzy się na Ciebie. Trzeba wyjść, trzeba wyjść. To też jest praca z energią, to jest przepiękna karta osoby, która otwiera się właśnie na świat. Jest most, woda, tutaj niebo. Przepiękna karta. Spójrzmy, co mówi tarot jasnowidzów do Ciebie. Co tutaj się pokazuje, już patrzymy. Wewnętrzna mądrość, nauka. Kiedy mówi się, kiedy uczeń jest gotowy, nauczyciel się pojawia, więc tutaj karty pokazują to. Popracuj nad własną wartością, w sensie takiego zaufania, kochanie do siebie i nad trzecią czakrą, czyli tutaj te wiadomości z góry będą do Ciebie przychodziły. Przepiękne karty, troszeczkę pracy, ściskam. Już wyłączamy.